Dziś w liturgii obchodzimy uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego. Krzyż, który był przez wieki uznawany jako przedmiot hańby, odmienił swoje znaczenie dla nas chrześcijan. Jest symbolem miłości, miłości samego Boga, który oddał i poniósł najwyższą cenę, jaką tylko można, oddał swoje życie, <clears throat> abym ja i ty miał życie w Bogu i z Bogiem. Dziś rozważanie o krzyżu, <clears throat> rozważanie dzisiejszej Ewangelii podejmuję pod krzyżem na Giewoncie. <clears throat> Jest to miejsce, które ukazuje mi samego Boga. Ten krzyż umieszczony na Giewoncie pokazuje mi właśnie tą wielkość, tą podniosłość, a jednocześnie dostępność człowieka właśnie do tego krzyża, do zbawienia. Potrzeba nam spojrzeć na krzyż, który jest dla nas znakiem nadziei. Tak jak Mojżesz wywyższył węża, aby każdy, kto na niego spojrzy, uzyskał przebaczenie, tak Bóg postanowił posłać swojego Syna, aby On, ponosząc mękę, śmierć i zmartwychwstanie, dał nam nadzieję na życie i oczyszczenie swojego serca. Każdy, kto spojrzy na krzyż z wiarą i nadzieją, każdy, kto czyni znak krzyża w każdym miejscu i w każdym czasie, przypomina jednocześnie, przyzywa samego Chrystusa, aby to On był podstawą jego życia. Krzyż, który był znakiem hańby, który był, tak jak powiedziałem, takim słabym znakiem, okazał się mocą i siłą. Dziś, gdy patrzymy na krzyż, widzimy nadal naszego Zbawiciela, ale widzimy również tego, który cierpi na tym krzyżu. Widzimy, jak ten krzyż jest często pohańbiony, jak jest odrzucony. Wielokrotnie na cmentarzach widzi się krzyże, które zostały zniszczone przez ludzi, którym ten krzyż był przeciwny. Coraz częściej słyszymy głosy, że krzyż nie pasuje do nowego mieszkania. Czy też słyszymy głosy w urzędach, w szkołach, że krzyż powinien zniknąć ze ściany, ponieważ wielu osobom przeszkadza krzyż. Ten krzyż na Giewoncie również stał się przedmiotem pohańbienia. Dlatego dziś jako ekspiacja w tym okręgu tatrzańskim o godzinie 15 będzie odmawiana koronka do Bożego Miłosierdzia, aby wynagrodzić te wszystkie zniewagi, świętokradztwa, jakie dopuszczono się właśnie na tym krzyżu na Giewoncie, kiedy umieszczono tam flagę LGBT. Zjednoczmy się wszyscy i wynagradzajmy Chrystusowi za wszelkie zniewagi i świętokradztwa, jakie dopuszczają się ludzie wobec krzyża. A dla nas, chrześcijan, niech ten krzyż będzie ratunkiem i zbawieniem.